Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Graba, to jest taki kolejny, troszkę plenerowy, trochę testowy może odcinek Gadki Grabki. Strasznie wieje, ale mam nadzieję, że to nie będzie w niczym przeszkadzało. No i słuchajcie, jestem w tej chwili w miejscowości Smolniki. I tak jakoś postanowiłem, że nagram wam, jak to tutaj wygląda. Jak wiecie, ja mówiłem, że przyjechała do mnie moja rodzinka. Dwie siostry z mężami się tutaj zrzuciły, że tak powiem, i <laughs> jeszcze dorzuciły czwórkę dzieci. Także jest wesoło. Ale pomyślałem, że też fajnie można by było zrobić, żebyście poznali sobie na przykład Suwalszczyznę, bo tutaj jest naprawdę sporo fajnych miejsc. I jedno z takich miejsc wam w tej chwili pokażę. Tak jak mówiłem, jestem w miejscowości Smolniki, chociaż nie, czekajcie, tutaj wam pokażę. I tutaj jest bardzo fajny punkt widokowy, który naprawdę ma widoki. Ma naprawdę fajne widoki. Za chwilę to zresztą zobaczycie, popatrzcie sobie. Tak to wygląda. Ja nie wiem, czy na wizji to będzie widać, ale naprawdę tutaj z tego miejsca to robi ogromne wrażenie. Także widoki są naprawdę świetne. To trzeba tutaj zobaczyć, tak myślę, tak naprawdę, żeby to poczuć, bo no myślę, że na kamerze tego nie widać, a tak jak się na to patrzy, to się wydaje, jakby to była jakaś taka ultra HD tapeta. Naprawdę świetnie to wygląda i naprawdę jest na co popatrzeć. Ja tutaj mam działkę niedaleko, domek letniskowy, także tutaj dość często, często bywałem. Tutaj też odbywały się różne imprezy, tutaj na tym punkcie to w ogóle piliśmy często itp. itd. Tam na przykład też możecie zobaczyć taka górka, ten uskok. Tutaj był na przykład kiedyś stok narciarski. Był wyciąg normalnie wszystko, tylko że <laughs> akurat to było nielegalnie zrobione i to ściągnęli. Ale widoki są naprawdę niesamowite. Tam jeszcze w tle możecie zobaczyć, czekajcie, przybliżę. O tutaj, o to wzniesienie, które teraz widzicie, ta góra, to jest Cisowa Góra. Ja chciałem z niej też nagrać jakiś materiał, tylko że już dzisiaj tego chyba nie zrobię, ale najwyżej następnym razem się na nią wespniemy. To jest jedno z większych wzniesień tutaj na Suwalszczyźnie i też jest naprawdę bardzo fajny widok, troszeczkę z drugiej strony. I myślę, słuchajcie, że może warto by było, strasznie wieje, więc ja nie wiem, czy tutaj będzie tak dużo słychać. Myślę, że warto by było też zrobić coś takiego, żebym wam pokazał te miejsca gdzieś tutaj z takiej okolicy. No i tak jak mówię, te gadki grabki właściwie tak troszeczkę na spontanie wyszły. I właściwie nawet nie mam o czym gadać dzisiaj, ale mówię. O, czekajcie, tak zrobimy. O tak, ale przynajmniej możecie... Może tak? No dobra, jakoś tak. Przynajmniej możecie fajne widoki pooglądać. I nie mówię tutaj o sobie, tak? <laughs> Także taki jeszcze żart sytuacyjny. Naprawdę fajne miejsca. Też dajcie mi znać, czy chcielibyście zobaczyć jakieś tam, Boże, syf jakiś na obiektywie, ale to nic. Czy chcielibyście zobaczyć jeszcze jakieś takie miejsca ewentualnie, żebym ja coś tam wam jeszcze o tych miejscach opowiedział, czy coś takiego. Może akurat wam się spodoba, może gdzieś tam zachęcę kogoś, żeby na Suwalszczyznę przyjechał, czy coś takiego. No i tak jak mówię, te gadki, grabki takie bardziej na spontanie tutaj Ale jeżeli macie jakieś fajne tematy, które chcielibyście na przykład, żebym poruszył, to bardzo proszę, żebyście pisali w komentarzach. To mi gdzieś tam dużo da, to mi pomoże, może akurat coś fajnego wymyślicie i wtedy będziemy mogli sobie na ten temat porozmawiać. Czy ja porozmawiam, tak poznacie moje zdanie, moją opinię na ten temat. Tutaj w ogóle są z trzy jeziora, widać dwa, bo tu widać jedno, tu widać drugie i tam jeszcze gdzieś jest trzecie. Tutaj chyba nie, tam dalej gdzieś, tak mi się wydaje. Nie pamiętam, jak te jeziora się nazywają, ale fajny jest klimat. I tutaj też widzicie, jakieś są drogi. Ja tu kiedyś w ogóle jeździłem na rowerze, tutaj tę trasę zrobiłem. Gdzieś tam w tym lesie to jakieś stare młyny są, naprawdę fajnie to wszystko wygląda. A tam jeszcze, czekajcie, gdzie to jest? O, tutaj. Tylko już tego nie widać na horyzoncie, chyba że ja jakoś to ściemnię potem. Są wiatraki, no nie wiem, dlaczego ich nie widać tutaj. Są wiatraki, jest wieża telekomunikacyjna i tam właściwie są Suwałki gdzieś tą stronę za tymi wiatrakami, których, tak jak mówię, ja tu przynajmniej na podglądzie nie widzę. A czy są? No są na pewno, ale tu ich nie widać. W każdym razie naprawdę świetnie to wygląda. Miałbym jeszcze kilka takich punktów, które mógłbym wam pokazać. Także, no mówię, dajcie znać w komentarzach, czy coś takiego by was ewentualnie interesowało. No i ewentualnie, jeżeli macie też jakieś fajne tematy, które ja bym mógł poruszyć gdzieś tam w gadkach grabki, to też bardzo bym prosił o podesłanie ich. Ja będę próbował coś tam nagrywać. Kurde, jak zimno wieje. I taki wiatr jest nieprzyjemny, trochę zimny bardzo. No dobra. To myślę, tam jest WC jeszcze, ale to mi nie potrzeba akurat. Wstęp tutaj jest płatny, złotówkę, bo to jest teren prywatny, ale akurat już nikogo nie ma, więc za darmochy wlazłem, kurde. Teraz tylko profity zbierać. <laughs> Żartuję. Oczywiście. No dobra, takie trochę, mówię, ale mi rozwiewa fryz. No nic. Takie trochę spontaniczne gadki grabki, niewiele tutaj gadki, więcej grabki, ale to nic. Mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobało. I jeżeli macie jeszcze jakieś tam pomysły, tak jak mówiłem, dajcie znać w komentarzach, a mi rozwiewa fryz zajebiście. No dobra, nic, dzięki wam bardzo za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, kurde, nie, robię jak rok. Trzymajcie się, hej. <laughs> Na razie.